Siemanko, dzisiejszy film powstaje z odzyskanych danych dzięki Wam i dzięki firmie SG Data. Przepraszam Was z góry za niespójności, ale niektóre pliki były uszkodzone. Pokażę Wam, jak zmierzyć, ustawić, ewentualnie skorygować geometrię konika w tokarce.
Zadziwiająca dokładność jak na chińską maszynę. Przejeżdżamy sobie po pinoli konika. Luz pinoli jest tutaj około plus minus 2,5 setki na wysięgu około 30 mm. Konik wystaje na 110. No, czyli gdzieś 80 tylko tutaj nam trzyma cały ten konik. Tak ucieka nam 5 setek, ale to jeszcze zobaczymy, jak to wygląda, jeśli chodzi o pasowanie tutaj na tym, nazwijmy to, suwaku, tak, do zmiany przesunięcia konika. Być może tu jest jakiś luz i uda nam się to wyregulować. No ale 5 setek to też nie jest aż tak znowu tragicznie. No to jak widzicie, nie wróciło nam na zero. Coś tam jest widać. W każdym bądź razie mamy tutaj jakby dwie dychy. Dwie dychy jakby za wysoko. To się jeszcze okaże, ponieważ miałem taką sytuację w poprzedniej maszynie, że zwyczajnie pomiędzy tutaj konikiem były jakieś śmieci, farba i tak dalej i po wyczyszczeniu okazało się, że wszystko jest jak należy. No a tak czy inaczej jesteśmy w stanie to w jakimś tam stopniu samodzielnie opanować.
Jak mogliście zauważyć, konik jest taką lekką wydmuszką, jest pusty w środku. Szkoda, mógłby być trochę bardziej sztywniejszy, jest też dosyć mały, jeżeli chodzi o taką dużą maszynę. No ale mamy to, co mamy za te pieniądze, musimy sobie z tym poradzić. Jak widzieliście, musiałem podskrobać ten konik, zarówno płaszczyzny przylegające do łoża, a także płaszczyzny dzielonego korpusu. Nie da się ukryć, że trochę zabawy przy tym było, bo przy skrobaniu zawsze jest trochę zabawy, ale jak widzicie, jesteście w stanie zrobić to, że tak powiem, w zaciszu swojego warsztatu. Nie jest to skomplikowana naprawa, tylko wymaga po prostu cierpliwości. Teraz tymi imbusowymi śrubami, które znajdują się z obu stron i jedną z tyłu, widzicie tutaj na filmie, staram się wyregulować konik tak, żeby on znalazł się w osi wrzeciona. Do uchwytu wrzeciona zamontowałem kawałek pręta, a na nim przyczepiłem na magnesie czujnik zegarowy i będziecie widzieli na filmie, kręcę tym czujnikiem w koło, właściwie nie tyle pinoli, co kła, który jest zamontowany w pinoli. Kręcę w koło niego i patrzę, jak nasz konik się zachowuje podczas korekty. Ustawiłem sobie na 0, obracam, no i widzę na przykład, że ucieka dychę w daną stronę. Stąd wiem, ile mam przekręcić, ile mam docisnąć tymi śrubami regulacyjnymi po obu stronach, tak żeby konik był w osi. Ja widziałem na przykład ostatnio na filmie u Grzesia Brodali, że toczył wałek i kilka razy go obcinał, toczył, obcinał po to, żeby ustawić ten konik idealnie w osi. Ta metoda, którą widzieliście na filmie, jest całkiem dobra. Być może potem jakieś drobne korekty jeszcze trzeba robić, ale do takiego wstępnego ustawienia na pewno się świetnie nadaje. A teraz jeszcze na koniec widzicie, jaki wpływ miały naprawy, które dokonałem. Jest dużo, dużo lepiej niż było to na początku. Tutaj praktycznie jakaś tam setka gdzieś ucieka, ale to są już minimalne i bardzo znośne wartości, a na taką maszynę aż, że tak powiem, za dobre. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że był dla Was bardzo pomocny, że dzięki temu zajmiecie się swoimi konikami w tokarkach. Na razie, trzymajcie się, hej.